Nareszcie. Czekałem na to 6 lat. Co ja mówię, cały Scotland Yard na to czekał. Słynny malarz John Dogery zostanie przyłapany na gorącym uczynku. Noc była wyjątkowo zimna, był listopad. Mimo tego, iż na tej ulicy było wiele latarni, żadna dokładnie nie oświetlała tej wielkiej, zniszczonej rudery, która niegdyś musiała być naprawdę pokaźną i piękną willą. Teraz jedynie mogła odstraszać pognite deski, dziurawy dach i zasłonięte okna. Thomas Green, prywatny detektyw pracujący na zlecenie Scotland Yardu, nie bał się. Wiedział, po co tutaj przyszedł. Przyszedł tutaj po Johna, malarza z Kingsway. Jednym potężnym kopnięciem wyważył drzwi. Z rewolwerem w ręce niemal wbiegł do środka. W jego nozdrza uderzył okrutny zapach rozkładającego się drewna, pleśni i zgnilizny. Poza tym było cholernie ciemno. Jedynym źródłem światła był księżyc, który wpadał przez rozbite okno do środka. Thomas opuścił rękę z rewolwerem i chwycił za świecę leżącą na stoliku. Odpalił ją i poczuł się jakoś przyjemniej. Ze świecą w ręce i rewolwerem w pogotowiu przeszedł przez przedpokój i wszedł do salonu. Mógł teraz dokładnie zobaczyć porozwalane krzesła, połamany stół i wyrwane drzwiczki od szafy. Musiały się tutaj dziać okropne rzeczy. Na blacie dostrzegł pustą butelkę Jacka Danielsa, rozbitą szklankę i coś, co przypominało stary list. Thomas podszedł tam i chwycił za kartkę, jednocześnie przybliżając do niej świecę. Droga Mary, 3 lutego 1877. Przepraszam cię za to, co zrobiłem ostatnio. Nie mam pojęcia, co we mnie wstąpiło. Po prostu poczułem w sobie coś strasznego, coś, co kazało mi to zrobić. Po incydencie udałem się do doktora Holdingsa. Powiedział, że to mogło być spowodowane stanem depresyjnym, który na dodatek poprawiłem jeszcze alkoholem. Przepraszam cię jeszcze raz. Nie wiem, kiedy wrócę, dlatego ucałuj ode mnie Helen. Twój John. A więc problemy z alkoholem i stan depresyjny. No, no, nieźle sobie poczynałeś, Johnny. Detektyw ruszył dalej. Rozejrzał się jeszcze głębiej po salonie, ale nie znalazł tam już nic wartego uwagi, więc powoli i delikatnie wszedł na drewniane schody, bacząc, aby przypadkiem się nie rozleciały. Kiedy szczęśliwie dostał się na pierwsze piętro, odetchnął z ulgą.
W korytarzu wszędzie wisiały obrazy, zapewne samego Johna. Thomas przyjrzał się jednemu z nich. Powiedzieć, że ten obraz był dziwny, to tak jak powiedzieć, że koty są miękkie. Obraz przedstawiał kobietę, a przynajmniej tak się mogło wydawać. Wyglądało na to, że wisiała na ścianie, spokojnie wpatrując się w nicość. Kobieta nie posiadała szczęki, a z jej szyi wystawało coś, co mogło przypominać pazur jakiegoś dzikiego zwierza. Thomasa przeszły ciarki po plecach. Podobnych obrazów w korytarzu było więcej. Różni ludzie o różnych aparycjach, bez szczęki i z pazurem wystającym z gardła. Tym razem poza standardowym już zapachem pleśni i zgnilizny poczuł również ostry zapach wina. Znalazł tego źródło. Butelka rozlana na dywanie. Wielka plama mogła przywodzić na myśl krew. Thomas rozjaśnił sobie przejście świecą i ujrzał podniszczoną teczkę zalaną owym właśnie winem. Podszedł tam, lecz nie dał rady nic odczytać. Spojrzał na ziemię i zauważył tam dokument, który jakimś cudem nie został poplamiony. Podniósł go z ziemi i przeczytał. Imię i nazwisko pacjenta: John Dougherty. Data urodzenia 16 kwietnia 1839. Badający Henry Holdings. Informacje o pacjencie. Pacjent wydaje się nie reagować na zmiany w jego otoczeniu i na słowa innych. Wykazuje się dużym potencjałem pod względem artystycznym. Posiada wysoki współczynnik inteligencji, lecz nie afiszuje się z tym. Bywa porywczy i agresywny, często podnosi bez powodu głos. Ma tiki nerwowe objawiające się drgnięciem górnej wargi do góry. Niechętnie otwiera się przed innymi, drżą mu ręce. Czasami na przemian mówi wyższym tonem, bardziej stanowczym i niższym tonem, spokojniejszym, jakby wystraszonym. Czasami mówi sam do siebie. Wnioski. Pacjent jest zamknięty w sobie. Ręce drżą mu z powodu braku alkoholu, od którego jest uzależniony. Tik nerwowy, który posiada, spowodowany jest wysokim stresem, który odczuwa. Jest podejrzenie o występującym u niego autyzmie schizofrenicznym. Zalecane jest, aby na niego uważać, a do jego słów podchodzić z dystansem. Doktor psycholog Henry Holdings. 2 stycznia 1877 roku. Thomas domyślił się, że zalana przez wino teczka musiała posiadać więcej dokumentów na temat niepoczytalności malarza. Wyszedł z pokoju i ruszył dalej wzdłuż korytarza. Na jednej z szafek znalazł kolejny list. Kiedy poprosiła cię o psa, nie myślałam, że wyślesz jej to.
Jesteś nienormalny, rozumiesz? Nie chcę już z tobą być. Nie po tym, co jej zrobiłeś. I mi. Masz się trzymać od nas z daleka, rozumiesz? Po plecach Thomasa pociekła stróżka potu. Odłożył list z powrotem na szafkę, jakby bojąc się, że gdy tego nie zrobi, to stanie się coś złego. Z każdą chwilą, przebywając w tym dziwnym miejscu, coraz bardziej odczuwał niepokój. Słyszał co i rusz coraz donośniejsze stuknięcia dochodzące jakby ze strychu. Kiedy korytarz się skończył, wszedł na następne piętro. Znajdowała się tam naprawdę pokaźna biblioteka. Thomas nie miał zamiaru sprawdzać każdej z książek, dlatego też miał zamiar iść dalej po schodach. Nadepnął jednak na coś, co przypominało dziennik. Podniósł go i otworzył na pierwszej stronie. John Dougherty, dziennik. Dziennik zaczynał się od roku 1871. Na samym początku były normalne wpisy pokroju dzisiaj udałem się tam i zrobiłem to, pokłóciłem się z tym i tym, znalazłem to i to. Dopiero później, w okolicach 1873 roku, zaczynało się robić coraz dziwniej. Wiele stron było wyrwanych, a pismo Johna z pięknej ozdobnej kaligrafii zamieniało się w bazgroły, niekiedy trudne do odczytania. Malarz z Kingsway opowiadał tam o czymś, co go prześladuje, o chęci przebywania ze swoją córką i o swoich nowych dziełach. Thomas znalazł ostatnią zapisaną stronę i odczytał ją dokładniej, bo przykuła jego uwagę plamami krwi lub wina. Kocham ją. Mary nie może tego zrozumieć. Kocham zarówno ją, jak i moje obrazy. Dlaczego więc nie mógłbym połączyć i tego, i tego? Jestem pewien, że jej włosy pięknie by się sprawdziły na pędzlu. Sadysta, sadysta i pierdolony psychopata, pomyślał Thomas. Jestem pewien, że byłaby bardzo szczęśliwa z tego, że może być częścią mojego obrazu. Dosłownie. Jej skóra jest tak delikatna, iż pięknie by się sprawdziła jako płótno. Ale to tylko moje bajania i fantazje. Przecież ja nigdy bym nie potrafił jej skrzywdzić. Późniejsze strony były oderwane. Thomas odrzucił od siebie dziennik ze wstrętem, po czym ruszył krętymi schodami na trzecie piętro. Trzecie piętro okazało się być jednym wielkim pokojem. Detektyw nie potrafił dociec, czemu miała służyć owa przestrzeń. Była pusta, jeśli nie liczyć porozwalanych po ziemi kartek i ludzkiej ręki. Thomas zwymiotował na ziemię. Poczuł straszliwy ucisk w klatce piersiowej. Krew uderzyła mu do skroni. Kiedy już się zebrał w sobie, aby podejść bliżej, znalazł kolejną szczególną kartkę.
Była ona wyrwana, niczym ta z dziennika, a jednak się dokonało. Ona będzie zadowolona, że mogła uczestniczyć w powstawaniu dzieła. Jej kości idealnie podtrzymają obraz. Jej krew, tak dziwnie jasna, idealnie się sprawdzi, szczególnie po wymieszaniu ze spirytusem. A skóra? No cóż, dawno nie malowałem na skórze. Kiedy podszedł do ręki, potwierdziło się to, o czym myślał od początku. To była ręka dziecka. Dorwę skurwysyna, dorwę i zabiję. Thomas chciał opuścić pokój jak najszybciej. Wskoczył na schody prowadzące na strych i ruszył do przodu. Zgasił świecę, bo księżyc wpadający przez dziury w ścianie dawał już wystarczająco światła. Na schodach znalazł jeszcze jedną ostatnią kartkę. Cholera, po co się wyrywała? To mogło być czyste, chirurgiczne cięcie. Tak to cierpiała dłużej. No i musiałem zatamować krwawienie. A przecież zdawała sobie sprawę z tego, że jestem poszukiwany i że nie mogę od tak wyjść sobie do apteki i kupić opatrunków. No cóż, będzie musiała cierpieć, skoro sama tego chciała. Cierpieć, dopóki nie dokończę obrazu. Thomas nagle poczuł okropny wstręt. Wstręt do Johna, wstręt do tego zniszczonego domu i wstręt do samego siebie, że nie dał rady temu wszystkiemu zapobiec. Nad drzwiami znajdował się napis, najwyraźniej pisany czyjąś krwią. Składały się na niego dwa słowa. Kocham je. Detektyw, chcąc wyładować cały swój gniew, wbił się z impetem w drzwi od strychu, niemal wyrywając je z zawiasów. Pokaż się, pokaż się, ty skurwielu! Wrzasnął, trzymając przed sobą rewolwer. Pierwsze, co zobaczył, to ogromną drewnianą balię. Leżało w niej dobrze ponad tuzin trupów, zgniłych i śmierdzących. Trupy były w różnym stanie rozkładu, jednak charakteryzowały je dwa elementy: brak szczęki oraz dziura w gardle. Zaraz obok bali pełnej trupów leżały szczątki jakiejś kobiety, a raczej resztki. Widać było wyraźnie, nawet w półmroku, że truchło nie posiada ani kości, ani skóry, ani też włosów. Szczątki były niemal wyschnięte na wiór, odrażające. Mary. Jednak tym, co naprawdę nim wstrząsnęło, była Helen, pozbawiona szczęki i ręki przy łokciu, powieszona na ścianie, kilka stóp nad ziemią. Z jej gardła wystawał ostry kolec, na który najwyraźniej malarz z Kingsway nabijał swoje ofiary. Za plecami detektywa rozległ się niski, zachrypnięty głos. Odsuń się, zasłaniasz mi.
Autor opowiadania Serkil. Czytał Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Krzysztof Drozdowski, Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, yooyoymodo, Arkadiusz Waszkiewicz, Sebastian Król, Anna Rachuba, Michał Paszkiewicz, Gregorikos, Lucky Gusi, Jan Bartol, Roxana Dąbrowska, Mateusz Z, Reker.pl, Fra Martin, Arachian, Wiktor Walczak, Bartosz Chwalisz, GhonzZ oraz RyuuPL. Do usłyszenia.